Siemaneczko, dzisiaj taki luźniejszy odcinek z moim znajomym, który pełni moje takie malutkie marzenie. Jakie marzenie? Zawsze chciałem się przejechać jakimś super samochodem i dzisiaj mam tą możliwość, także jedziemy. W dalszej części tego materiału się dowiecie, z kim to będzie materiał, także oglądajcie do końca, jedziemy właśnie do niego.
They been on they I'm on the rail. I wrap it, I bag it, I pack it for sale. Got feeling on speed that hit me to chill. I give it a thrill, I put it on film. Just I get a plot, that ain't real. Come to my section and flex, we could tell.
Siemaneczko, dzisiaj odcinek specjalny, ze mną jest gość specjalny, Bogas. Siemano.
Siemanko, ja byku. No z racji tego, że młody ninja powiedział mi, że musi coś ze mną zrobić, żeby wziąć mnie na siłownię, tak więc powiedziałem mu, okej, dobra, ale dzisiaj ja cię biorę w mój świat, także zapraszam was w świat motoryzacji. Za nami przepiękne BMW M5 z firmy MatCars, wypożyczania samochodów z Rybnika, serdecznie polecamy, mają mnóstwo samochodów, no i jeden z nich dzisiaj nam użyczyli, także zapraszamy, zobaczymy reakcję ninja na przyspieszenie takiego samochodu i pomęczymy go trochę, bo wiem, że będziemy męczył mnie na siłowni.
Powiem wam, że nigdy nie jeździłem sportowymi autami, także teraz będę miał okazję przetestować takie coś. Ale na siłowni nie dam mu satysfakcji, także go tak zajadę, że no to dwa dni nie ma tego.
Także jak... <laughs> No zobaczymy, dobra, zapraszamy, lecimy. Dobra Ninja, powiedz mi tak. Ile muszę ćwiczyć, żeby osiągnąć taką sylwetkę, jak ty masz?
Ja ćwiczę 4 lata, ci powiem, ale jeśli się przyłożysz, ja coś czuję, że pod tym masełkiem, pod tym co tu jest, Arnold Schwarzenegger. Tam jest.
<laughs> Schwarzenegger, myślisz, że coś tam może być pod tym mięskiem, tak?
Ta, jest. Ja tu już widzę, ja już wyobrażam siebie, że stoisz na scenie kulturystycznej.
Czyli możemy widzów w sumie zaprosić na kolejny odcinek, gdzie spróbujemy wydobyć coś tam <clears throat> spod tego tłuszczyku.
Oczywiście, ale powiem wam, Bogas nie należy do słabych, także tam taki trening.
No do bardzo słabych. <laughs>
Nie, ja w tobie widzę potencjał. Jeszcze możemy zrobić tak, że pójdziemy na siłownię, tak cię zajadę na tej siłowni, a wtedy pójdziemy coś zjeść konkretnego, takiego, że...
No zobaczymy, co z tego będzie. Na razie dzisiaj pokażę ci mój świat.
O pierdziele.
Nie jeździłeś jeszcze takimi samochodami, tak?
Nie, co ty? Co ty?
Teraz gdzieś sobie staniemy, zrobimy reakcję na przyspieszenie.
O.
Trochę mocniejsze niż te stare nasze BMW.
Powiem ci, jak na karuzeli.
Dobra, teraz się trzymaj.
Dobra, trzymamy się. Nie no, powiem ci, kark wyrywa, nie?
Także takie inne zabawki. Macie tutaj teraz Instagrama, Matka z wypożyczania samochodów.
Polecam.
Akurat ten jest prywatnym samochodem właściciela, ale macie tam inne różne, na przykład M2 porobione, także jest się czym pobawić.
Powiem Jeszcze ostatnio byłem w Energylandii.
Podobnie, nie? Podobnie.
Zamykasz oczy i na karuzeli, nie? Powiem, a.
Oczywiście wszystko przepisowo, nie?
W takim aucie to bym nawet nie patrzył na spalanie, taka zabawa.
No to lepiej nie patrzeć na spalanie. <laughs>
Lepiej patrzeć na...
Tak, to sobie po prostu trzeba skupić na drodze i tyle.
O kurde.
They been on it, I'm on the rail, I wrap it,
Nie. Wiesz, czego się boję? Że jak wsiądam do takiego auta, wsiądę, jestem teraz, jak ja wrócę do swojego auta, to już nie będę swojego auta lubił.
No, człowiek jest potem taki smutny, nie?
No tak, że brakuje tego czegoś.
<laughs>
I got a show and she dipping them nails. I'm flipping my L's, I know they can tell. I did it too major, they hit me for favors.
Nie.
Been him since the cable was cut in the cradle. What's up, only right that I do it,
Same przyspieszenie, to tak takie...
Mi się niedobrze człowiekowi, nie?
No. Znaczy jak zamknął oczy... Nie, lepiej nie zamykaj oczu. Kurde. Fajne, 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 fajne. I to ma na 4 napęd.
Tak jest. Można też odłączyć oczywiście na tylne koła, ale nie polecam tego robić.
Nie, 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 nie.
Mało doświadczonym kierowcą. Sam ci powiem, gdzieś tam bałbym się teraz wyłączyć ten tylny, znaczy ten przedni napęd tutaj, bo jest to skrajnie niebezpieczne.
Powiem wam, zawsze mówiłem, że marzeniem moim jest gdzieś przejechać jakąś M5, M2, M3. Potrzeba tylko czasu. Co? M5 teraz jedziemy i powiem wam, róbcie to, co...
Marzenia są po to, żeby je spełniać, kurde, no.
Tak jest. Róbcie co macie robić, bądźcie sobą, dążcie do celu i wszystko osiągniecie. Dzisiaj jedziemy M5 i kto wie, może za jakiś czas jakiś jeszcze innym autem, ale... Ach.
Ja myślę, że 2 lata i sobie kupisz taką M5.
Co ty? Co ty? Powiem ci marzenie, ale będę do tego dążył. Zobaczymy, co z tego będzie. Właśnie, teraz udowodniliśmy wam, że spełniamy marzenia. Taki króciutki odcinek, że ciężką pracą wszystko można. I dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania tego kanału. Zapraszam łapki w górę oczywiście.
Łapki w górę.
A zapraszam na kanał Instagram.
Który się tutaj wyświetli teraz.
I zapraszam również na mój kanał Instagram.
Zapraszamy też na kolejny odcinek, na którym będziemy mnie katować na siłowni, będziemy tutaj zbijać smalec. Także co, trzymajcie kciuki, nie?
Także widzimy się w następnym odcinku. Pozdrawiamy.
Na razie, hej.